Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. To tak dużo? Czy ja wiem? Nie, 10 minut to niedużo. Dodasz mnie do kolejki? Karol, sam możesz wyjść do kolejki, ona jest na moim Discordzie. Kiedy masz urodziny? 8 maja. Tam się ogląda, nie gra się, no na Sky Showtime się ogląda film, no to jest jak Netflix i tak dalej. Nie wiem, po co ktoś robi kolejną platformę, ciężko się chyba raczej przebić. Albo musieliby mieć super ofertę, super filmy i musieliby mieć po drugie, po trzecie, super cenę. Serio? 10 minut to za dużo, żeby pisać swój nick? No dobra, to mogę to zmniejszyć. Zmniejszę do 5 minut. Git? Dobra. Będzie live 8 maja? Oczywiście, że tak. Ja w urodziny zawsze robię live'y przedłużane. Chociaż ostatnie urodziny chyba nie robiłem. W tym roku... O nie, w tamtym roku chyba nie... A nie, robiłem. Musiałem robić. Wziąłem wtedy urlop w pracy. Dobrze, że to zrobiłem. Antymakro? To ma antymakro. Wtedy znowu będą bardzo często same osoby w kolejce. Po 5 minutach? W tym roku 4 dni siedziałem na moich... A, no to może tak, to tak było. To ja nie robiłem 2 lata temu. A jak spałeś? <laughs> W szkole oglądałeś, jak ja spałem? Boże. Nie miałeś nic robić co w szkole, tylko oglądać, jak ja spałem? Zapisz sobie w kalendarzu, <laughs> dobrze. Zobaczymy, Marox, jak pójdzie z tymi 5 minutami cooldownu napisanie niku. Chyba że wyczyścimy kolejkę. Chyba że zrobimy czystkę w kolejce. I będziecie mogli od nowa pisać swoje niki. Ej! Ja nawet go nie zdążyłem zauważyć, on mnie zabił. <clears throat> Muszę iść, mam obiad smacznego. No ja też muszę iść niedługo robić obiad, więc niedługo będziemy się zawijać ze streamingu. Też bym sobie posiedział jeszcze. Akurat mam dzisiaj taką ochotę, żeby posiedzieć na streamie. No ale obiad sam się nie zrobi, nie? <clears throat> A czy moja pani z korków mogłaby się pospieszyć? No jak jesteście umówione na godzinę, to powinna przyjść na tej godzinie. Jem frytasy, smacznego. Please, czekaj, co?
ZW? Frytasy, rarytasy, no opierdzieliłbym se frytkę. No, jak? Skąd? Gdzie? Kakao koci mama zrobiła? O, ja mam rosół, smacznego rosołu. Z rosół też bym se zjadł. Zjeść tak rosół z frytkami? Nie jest to zły pomysł. <laughs> Zrób stream, jak robisz obiad. Nie mogę. Nie mam takiej możliwości. Nie mam jak podłączyć kompa, nie mam jak mieć internet. No po prostu nie ma opcji na gotowanie na streamie. <laughs> Frytki z kakao. O nie. Myślę, że moje jelita by tego nie przeżyły. Frytki z kakao. O matko, to za dzikie połączenie. Ech, mój nos. No co, czekam, czyli masz jednak dzisiaj te... Ja mam dziś pizzę na obiad. O kurde, PogChamp. Hej Pixel. Biedna Delicja, czyli jednak ma dzisiaj korki. On lubi się spóźniać, no ale tak nie powinno być. No tak jak ja bym się spóźniał na każdy mój stream. Jeszcze nie dostaję za to pieniędzy. No co to ma być? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie rozumiem tego. Ja lubię czekotubkę? Tak, nawet mam jedną. Co powiedziałem na temat frytek z kakao? Powiedziałem, że moje jelita by tego nie przeżyły chyba. Standardowo poproszę kilka minut jeszcze. Teraz mi tak napisała. Ty napisz, że standardowo już się spodziewasz tego, że potrzebuje pani paru minut, ale chciałabym, żeby pani jednak nie potrzebowała paru minut. Bo jednak... A o której miałaś mieć te korki? O 13, no to droga pani, już minęło parę minut. Ja wiem, że to tak nie napiszesz tej pani, bo trzeba być super miłym. No ale kurczę. Dopiero zainstalowałem Twitcha i you are first streamer, którego oglądam. No to bardzo się cieszę, witamy serdecznie. Pewnie o 12 miała mieć. <laughs> Ja nie wiem, nie rozumiem. Jak można się spóźniać na korki online? Online korki. Jak można się spóźniać na online korki? Jak? Jak? Jeżeli masz korki co godzinę, to nie robisz korków co godzinę, tylko robisz sobie 10 minut przerwy, żeby się nie spóźnić na kolejne. Czyli na przykład robisz korki od 11 do 12, potem sobie robisz przerwę i od 12:10 masz kolejne korki z kimś. Ach, wygrałem z nim. Uff. Masz problem z kompem? Ja? Nie, na szczęście nie. Jezu, ten dźwięk walonego konia jest okropny w Minecrafcie. Po co go oni go dodali? Stresuje mnie to.
Idę kupić nam generator. Nie kupię nam generatora, bo brakuje mi jednego kloca. Cześć, kiedyś cię oglądałem. Będą prywatne gierki. Prywatnych gier nie będzie dzisiaj, bo idziemy według kolejki na Discordzie. Kiedyś mnie oglądałeś, to fajnie, że mnie kiedyś oglądałeś. Czyli, że ktoś sobie co? Nie, Jezus Maria. Jak uderzycie konia w Minecrafcie, to... Czy ja muszę to tłumaczyć? Naprawdę? Czy ja muszę to tłumaczyć? Serio? Czuję się zdegustowany. Tak, to jest uczucie, które mi teraz towarzyszy. Ja godzinę idę na dwór sobie zagrać. Nie na dwór, tylko na zewnątrz. Bądźmy, jak to powiedzieć, bądźmy otwarci. Niektórzy wychodzą na dwór, inni wychodzą na pole, więc wychodzimy na zewnątrz. Jezu, Marox. Ja też nie biję konia w Minecrafcie, ale czasami usłyszę, jak ktoś... <laughs> Dobra. Zostawmy ten temat, nie rozmawiajmy o tym. Okej? Nie. Na pole? No, dlatego wychodzimy na zewnątrz. Po prostu, okej? Dzięki za followka, Pixel. Wychodzimy na pole, wychodzimy na dwór, na pole, ale wychodzimy wszyscy na zewnątrz. <clears throat> Słyszę, jak ktoś bije. Nie! Stop it! Minecraft to ja, dzięki za obserwację. Ja wychodzę na podwórze. Oż kurde bele. To co to za egzotyka? Katien uczy i bawi? Nie. Nie rozmawiajmy o tym, proszę. Znowu słyszałem ten dźwięk. Ja nie wychodzę? No widać po tobie, Delicja, że nie wychodzisz. Oni nie mają łóżka, to po cholerę ja tu się skradam. Mogę zagrać? Możesz, tylko musisz wejść na Discorda, napisać swój nick w kolejce. Ja wychodzę na świeże powietrze. O, i to jest dobra odpowiedź. To jest najlepsza odpowiedź, jaką można w tej kwestii udzielić. Mnie ciekawi, co będzie na nowym sezonie, bo teraz będzie 7. sezon BEDWARS. No pewnie dodadzą nową mapę, zmienią lobby. Myślę, że takie rzeczy się podzieją. Jak powstają dzieci, bocia nie przynosi. Tix.
O, jest, aha, lurk, powodzenia. Ej, przestań bombić, gościu, pomóżcie mi. Dobrze, niedobrze, dobrze. <laughs> Niektórzy wychodzą do komory lub do... Co? No, ale nie wolno tak pisać, Marox, to był bardzo nieśmieszny tekst, który napisałeś. I dlaczego ja to przeczytałem? Ja byłem plemnikiem. Byłeś. A idąc tą drogą... Nie, naprawdę nie rozmawiajmy o tym, proszę was. Wróciłam wam kaszkę mannę, smacznego. SJ, dzięki za obserwację. U mnie pada na dworzu. Na zewnątrz! Na zewnątrz! Masz dziewczynę? Nie mam. U mnie świeci piękne słońce, jak możecie zresztą zobaczyć. Patrzcie, jak ładnie. Moje osiągnięcie życiowe to wygranie walki plemników. <laughs> Bez kitu. Jak kiedyś będę miał rozmowę o pracy, mi się zapytają moje osiągnięcia, to powiem, że wygrałem walkę z milionem plemników. Bez kitu. Powinni mi od razu wtedy przyjąć do pracy. <laughs> Kuźwa, myślę, że nikt się takiej odpowiedzi nie spodziewa. Grasz o jeden? O pierwsze? No o pierwsze miejsce gramy. Tak czy nie? Tak, nikt nie ma beda już. Kurde, co jest? U mnie świeci słońce, u mnie też. Jestem ciekawy, ile jest stopni, chyba 12 albo 13. Hops, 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 hops. Uważajcie, nie umrzyjcie, widzowie. Musimy to mądrze rozegrać, okej? Musimy to mądrze rozegrać. Jak dołączyć na BD? Musisz wejść na Discorda, tam jest kanał kolejka, tam wpisujesz swój nick, musisz czekać. U mnie pada, o nie. Link do Discorda masz wpisując komendę wykrzyknik Discord albo na TikToku wchodzicie na mój profil, to są moje wszystkie filmy, tam na górze jest link. Czy jesteś z Ohio? Jeszcze nie. Ale mogę być. Jakie województwo? Wielkopolskie. U mnie co chwilę pada i wychodzi słońce. To tak jak w Anglii. W Anglii też tak jest. Nie mówić na zewnątrz w krainie Narni? O maj Boże. Wychodzimy na świat, okej? Na świat. Git? Grasz o pierwszej w nocy? Nie. Jestem za stary, żeby grać o tak późnej porze. Wielkopolska górą? Kto jest z Wielkopolski oprócz mnie? Ja? Ktoś jeszcze? Jezu, gorączka mi nie chce spaść. O nie. Dawno nie miałem ja na szczęście gorączki. Jesus. No przestań walić tego konia. Jesus. Ja masz dziewczynę? Bo ja mam? Ja nie mam. Niepotrzebna mi. <laughs> O kurde, tam była dziura. Będę umierał? Nie.
Legia czy Lech? Powinienem powiedzieć, że Lech, tak? Bo jestem z Poznania. Ja nie interesuję się piłką nożną, więc mi to obojętne. Widzę go! Widzę go! O nie. Ej, oni się teamują! Zgłaszam! Róbcie screeny, zgłaszamy Hot Magdę i Sweat Meat. Halo? To jest teamowanie się. Mają sojusz. Będę 60. Mam być 60, widzowie? Dobra. Słuchajcie, mam screena, że się teamują. Będzie ban. Ale ze mnie 60. Ale to jest Balduś nie fair, oni powinni grać razem. Dobra, wchodzę tam! Dojazd w nich. O. Ktoś jeszcze został. Nie, czekajcie, idę 60. Gdzie mam kontakt do moderatora? Jezu, jak on się nazywał? Patriko. Patriko mam. Widać coś w ogóle na tym zdjęciu? Nie wiem, dobra. Jestem 60. Mnie też by zgłosili. Ty kablu. <laughs> Ja nie gram w Diablo. Wczoraj moi znajomi grali w Diablo i to fajna jest ta gra, ale ja nie gram w Diablo, poza tym ta beta, bo to też beta jest teraz, co nie? Ile CPS-ów? 10 klikam. Diablo to jest teraz do testowania tylko do momentu jakiegoś tam bossa. Wczoraj grał u mnie Kamil na Discordzie i sobie patrzyłem, jak to wygląda. Wygląda to nie najgorzej, bo mi to przypomina Lost Arka. Ale no nie. Nigdy w Diablo nie grałem. Gdzie jest ten typ? Jeden? Katien to nie kabel, jestem przedłużaczem. Mogę być przedłużaczem, mogę być nawet wtyczką do prądu. Nie mam z tym problemu. Uważam, że łamanie regulaminu i zgłaszanie za to osób to nie jest 60... 6... co? 60-owanie? A Bryson, widzisz go gdzieś? U siebie w bazie jest? Czekaj, gdzie jest baza żółta? Są zieloni. No nie. No to co, że nie grałeś, ale to ja muszę się zahajpować jakąś grą, wiesz? To nie jest tak, że mnie ktoś namówi. Oj nie, nie, ja jestem ciężkim... Myślałem, że spadłem. GG.